Nagrywa się, nagrywa. Dzień dobry, kochani. Tak może nie będę jakoś bardzo aparat do góry podnosiła, ale ogólnie jestem w Jaworznie, na Podłężu. Cały czas myślę, że jestem na Podwalu, na Podłężu. Mam widok na elektrownię. Zły guzik. Mam widok na elektrownię Jaworzno 3. O, proszę bardzo, takie okoliczności. No i przyleciałam na 2 dni. Dzisiaj jest czwartek, która godzina? Na polski czas mam przestawione 14:08. Czekam na moją Kasię, która za 10 minut powinna być. Odbieramy jej córki z przedszkola. Lecimy do domu i lecimy dalej. Przyleciałam załatwić tylko jedną sprawę. W ogóle pierwsza osoba, z jaką miałam kontakt po wylądowaniu, to był pan taksówkarz. No tak mówię, sprawdziłam cenę Ubera, ale mówię, zobaczę, ile będzie taksówka, bo nie będę musiała czekać. I pytam się, ile do Jaworzna, do centrum, a pan mówi 230, 220. A ja mówię, a no to dziękuję. On mówi, a czym będziesz jechała? Czy pani? Chyba na pani powiedział. Ja mówię, Uberem. A on mówi, a ile Uber? Mówię, 130. O, taksówkarze, to nie są taksówkarze. To są auta bez ubezpieczeń. Ja mówię, ja tak się patrzę, mówię, dobrze, dziękuję. Stoję już tam, klikam tego Ubera, rozmawiam, on mówi, za 170 zawiozę. Mówię, nie, dziękuję. Taki, wiecie, zbulwersowany, że powiedziałam, że zamawiam Ubera. A on się pyta, pani zamawia taksówkę, czy sprawdza cenę? Ja mówię do niego to i to. Także pojechałam do miasta, załatwiłam, co miałam załatwić poniekąd i w ogóle beka, bo spotkałam mojego znajomego, bardzo dobrego przyjaciela, z którym się już długo też nie widziałam, wstyd. I on mieszka na stałe w Londynie. A wrzuciłam wam zdjęcie na Instagrama, że nie wiem, czy to coś będziecie widzieli, ale wrzuciłam właśnie zdjęcie, że się z nim nie mogę spotkać w Anglii, a przez przypadek na siebie trafiamy w centrum Jaworzna, bo dwoje jesteśmy z Jaworzna, osiedle w osiedle mieszkamy, kiedyś razem pracowaliśmy i beka. No i pewnie się wieczorem zobaczymy, bo fajnie by było skorzystać, tym bardziej, że już jutro wracam, także jakieś czarne chmury tu nadchodzą, nie podoba mi się to. Także czekam na dziewczyny i lecimy na gigant, bo jak coś jest nowe, no to ja tutaj się w Jaworznie urodziłam, miałam 19 lat, to się wyprowadziłam do Katowic, a już miałam 21, to już mieszkałam w Anglii, w Peterborough i od 12 lat tam właśnie mieszkam, żyję, a przyjechałam właśnie na 2 dni do Jaworzna. Także mega się pozmieniało. Właśnie mówiłam na Instastory, że się tak pozmieniało Jaworzno, żebym nie poznała. Także tak wypatruję dziewczyn, bo pewnie tam z tyłu będą dreptać za chwilę. No, także odezwę się później. Patrzcie, jakie trzy blondynki idą. Gdzie byłyśmy, Kasia?
W Domu Kultury w Jaworznie.
Byłyśmy w Domu Kultury. Bonina,
Moja latoruś.
moja córka, <laughs> moja przybrana córka.
<laughs> Przybrana.
Co nie miałaś? Śpiewałyśmy jagódki. Byłaś na
Nina miała zajęcia z wokalu, tak?
Mhm.
I śpiewała co?
Jesteśmy jagódki.
Tak.
Nie możemy śpiewać na YouTubie, bo zablokują mi filmik, nie będę mogła na nim zarabiać.
Tak?
No nie wolno opuszczać radia. Oczywiście niby tam można śpiewać, ale prawa autorskie.
Ojej, ale zasady, nie? A teraz idziemy Velostradą, nie byłaś tu jeszcze.
O!
Nie, ale w ogóle dlaczego prowadzisz przez las?
To nie jest las, to jest znaczy las, no.
O, to ci mogę teraz coś powiedzieć?
Możesz, Nina.
Lepiej wychodźcie na podwórko, bo tam jest bardzo dobre powietrze. Karmijcie swoje zwierzątka, jak macie, dbajcie o nie i dbajcie też o siebie.
Jakie to jest dobre dziecko.
Jaki piękny przekaz, moje dzieci kochane.
Jezus Maria. Kochani, dbajcie o siebie, to będzie przekaz.
No.
To będzie przekaz, także...
I o swoje zwierzęta, karmcie je.
Tak. <laughs>
Wychodźcie z nimi na pole, tak.
Tak. Jak myślę, że to od razu myślę o naszych psach. Bo my z Kasią... Kasia 31, Ania 33. Ile miałaś się prowadziłaś tutaj do bloku?
Jak się...
Czy się... Jak się...
Ja miałam 2 lata.
No to ja miałam 6.
Benia miała 6, ja miałam 2.
No to my się znamy od zawsze. Ja do przedszkola chodziłam, my się znamy od zawsze.
No. No tak.
Czekaj, żeby Ninę było widać.
Nie daj się ukryć.
I zawsze się nieraz śmieję, jak wspominam nasze psy, bo Kasia miała takiego <laughs> ślepego, a ja miałam takiego, który ogólnie <laughs> chciał gryźć wszystkich i regularnie przynajmniej raz wszystkich,
<laughs> Ja, on był ślepy. I oprócz tego chciał... O!
Jeszcze coś dobrego.
nie przy dzieciach, ale psy to były, u nas w ogóle w klatce były bardzo specyficzne
<laughs> No.
Mogę to jeszcze raz powiedzieć?
psy. Możesz Nina jeszcze raz coś powiedzieć, no.
Dbajcie o naturę, ona jest bardzo ważna.
Tak.
Matka, no to...
Boże, patrz, dziecko. Ja bym wiedziała, to bym ci kupiła tą ekorurkę, Nina, żebyś miała do plecaka. <laughs> Mówiłam ci, te takie metalowe składane z stali chirurgicznej, co jak idziesz do miasta i chcesz pić kawę czy coś takiego z rurki, to nie bierzesz plastikowej, bo możesz mieć sobie takie kubki.
Z rurką? Nie, to nawet nie wiedziałam, że to coś takiego jest.
No to jest polska marka, dam ci namiary później. Ręka już mnie boli od tego trzymania aparatu.
Mhm.
Tak we trzy ująć nas to tak trochę ciężko. Gdzie my teraz wyjdziemy, jak będziemy tędy szły?
Na Biedronkę.
Którą?
Tą dużą.
Bo ja bardziej na każdym osiedlu jest Biedronka. W ogóle nie wiem, czy coś wzięli, bo to tak... O, tak byłoby lepiej. Byłoby jaśniej, ale jest okej. Także idziemy sobie teraz do domu. Czy nie, idziemy jeszcze do sklepu?
Po mascarpone.
I po mleko? Posiedzimy trochę? A później
Później mamy...
mamy randkę.
Później jest Ladies Night.
Później, no, 2 + 1.
No! Nie, żartuję.
Mamy randkę. Mówiłam wam wcześniej, że się spotkałam z moim znajomym przez przypadek, w ogóle, że na niego wpadłam w centrum, także w ogóle beka.
Nie, będzie bardzo miły wieczór na pewno.
O, jeszcze coś nie mogę powiedzieć.
W takim towarzystwie.
Tak, możesz mi jeszcze coś powiedzieć?
Dbajcie też o siebie, dbajcie o rośliny swoje, dbajcie o wszystko, co jest bardzo ważne dla was.
Tak. Ja ogólnie dba o wszystko.
Moja krew, moja krew.
<laughs>
Dobra, idziemy. W ogóle, co to było wcześniej, Kasia? W ogóle, wiesz co, jak jechałam Uberem do centrum, tak sobie myślę, koło elektrowni.
No!
Pamiętasz, ile myśmy kilometrów do elektrowni przerobiły na rowerach?
No, no.
Myśmy na rowerach jeździły po 4, 5, cały dzień na rowerach potrafiły jeździć.
No.
A wiesz, że mój komunijny rower jest w Peterborough, ja na nim jeżdżę?
Wtedy miałam rower. Tak?
Mhm, zanim Andrzej przerzutki zmieniał.
Aha. Nie, nie, mój to już jest przeżytek.
Dobra, to idziemy. Mówię, patrzcie, jakie trzy blondyny, długie włosy. Nina, popraw. Jak się trzeba poprawić do YouTube'a? Jak ci pokazywałam? O, widzicie? Jak rośnie.
No widać ją w ogóle, widać jej tylko czubek głowy.
Widać, widać. Kasia, tak bierz, mówię ci, to jest podkład życia. Tylko weź sobie trójkę, bo jesteś opalona. W ogóle
Ale to nie jest...
Ja też chcę grać.
byliśmy w Biedronce na zakupach. Grać? Występować. Co to kupiłyśmy dla babci? To jakiś taki wrzos, nie wrzos.
Kwiaty.
I mówię do Kasi, chodź do Biedronki. Znaczy, pokazywałam wam. Tak, zrobię wam haul z torebki. Baza matująca z Biedry. Szukam jakiejś fajnej. Pomadka taka nude w kredce. Także może sobie na jutro przetestujemy? Co ty na to?
No oczywiście, że tak.
Tak.
Korektor. Nina, tak. Korektor jakiś mineralny, taki też z Bell. I coś tam jeszcze wzięłam. A, czekajcie. Haul z torby na żywo. Różyk, taki ładny. Taki jaśniutki. I wzięłam jeszcze rozświetlacz, którego jakoś tak nie widziałam na YouTubach, że ktoś pokazywał. Czekaj, czekaj, ja już biorę. I rozświetlacz, także szybkie zakupy. I teraz dzisiaj po prostu Kasia mi przyciąga po wszystkich możliwych starych dzielnicach, gdzie żeśmy kiedyś latały.
No.
Także teraz będziemy wychodzić za naszym starym kościołem.
To jest cegielniana właściwie, nie?
Cegielniana, no. Tu zawsze taki spokój był, dużo też takich domów zawsze, nie?
Mhm.
Ale jesteś jesienna.
Mhm.
Cute.
Chodź na bok.
Dzień dobry kochani, kilka dni później, dokładnie jest niedziela. Dzisiaj mam taki, w sumie dzisiaj, mam teraz taki niepracujący weekend, bo wczoraj miałam urodziny, więc wczoraj właśnie fajnie spędziliśmy czas, byliśmy na spacerze i w ogóle było super, jak Andrzej wrócił z pracy, a dzisiaj postanowiliśmy jechać na takie większe zakupy, może nie, nawet nie, że większe, ale na ogólnie zakupy spożywcze i pomyślałam, że pokażę Wam, co kupiłam, bo już długo nie było takich właśnie zakupów jedzeniowych we vlogach, a teraz, jak gdzieś Wam już wspominałam, zmieniłam sposób odżywiania i tak dalej. I robię to głównie pod kątem zdrowotnym, czyli jest to taka dieta, że tak powiem, rozpisana pod tytułem co można, czego nie można, co powinnam, czego nie powinnam, pod kątem właśnie tarczycy, Hashimoto, egzemy i tak dalej, ogólnie tam jelit i całej tej reszty, więc jest taka dieta, gdzie jak zobaczycie, jest dosyć wysoko tłuszczowa. Nie jest to keto, bo też już tam były pytania, nie, nie jest to keto. To się dokładnie nazywa protokół autoimmunologiczny, więc jeśli jesteście zainteresowani, to sobie poczytajcie, wgryźcie się w temat. Ja Wam pokażę właśnie, co tutaj mam, bo z jednej strony tak myślę, że może warto gdzieś tam o tym więcej mówić, z drugiej strony wiem, że jedzenie to jest tak kontrowersyjny temat, ale z drugiej strony jak gdzieś tam było o tym Slimming Worldzie, to jakoś, nie wiem, całkiem był dobry odbiór tej tematyki. Ja ogólnie, jak ktoś cały czas, nie wiem, mówi o dietach, co chwilę coś zmienia, co chwilę coś kombinuje, a w ogóle, nie wiem, nie czuje się lepiej, czy nie chudnie, czy nie wiem, nie ma efektów Po co robi tą dietę, no to jest dla mnie takie zawsze, no nie wiem, jakoś mnie to tak trochę irytuje. Ja myślę, że jakoś u mnie nie ma dużo o właśnie takiej tematyce filmów na kanale, więc powiem wam właśnie, że od 1 września jem w inny sposób. Jem ogólnie mówiąc 3 posiłki dziennie, chyba że jestem pełna, to jem 2. I to jest taka dieta właśnie bez chleba, bez glutenu, bez, nie wiem, bez orzechów i tak dalej. Ogólnie no wczytajcie się w temat, jeśli jesteście zainteresowani. Ogólnie jest dużo kiszonek, dużo właśnie, tak dosyć czysto, że tak powiem, bo mogę na przykład, nie wiem, w Actifryu robić różne rzeczy, mogę smażyć, ja nie wiem, na smalcu czy na maśle, także wiecie, to nie jest taka jałowa dieta, że tak powiem, bez smaku. Na przykład pomidorów nie mogę, papryki nie mogę, owoce też niektóre i to też raczej nie soki, no bo soki to raczej nie mają tych właściwości jak takie świeże owoce w całości i tak dalej. Więc ja Wam może, nie wiem, dajcie znać, czy chcecie więcej takich właśnie, że tak powiem, wstawek we vlogach z jedzeniem, czy o tej nie chcę nazywać tego dietą, ja to nazywam po prostu sposobem odżywiania, bo nie myślę o tym pod kątem odchudzania, chociaż już po 3 tygodniach kupiłam rozmiar mniejsze spodnie, także <laughs> no przy okazji na pewno mi trochę spadło, bo widzę, że po twarzy też lepiej wyglądam, na pewno, czekajcie, po prostu na wprost, na pewno szczuplej. To widzę na pewno. Boki też mi spadły, brzucha już tak dużego nie mam, chociaż dalej czuję się taka czasem jeszcze, wiecie, napompowana, taka opuchnięta, ale na pewno jest lepiej i widzę po prostu, że teraz sobie mogę jeść mniej, a tak bardziej wartościowo, więc ogólnie jest spoko. Bo ogólnie jem wszystko, ale właśnie omijam głównie gluten, jakieś mączne rzeczy, makaron, jakoś, ale powiem Wam jedną rzecz, że o dziwo mi się aż tak nie chce jeść tych takich zakazanych rzeczy po tych 3 tygodniach, bo normalnie już po tygodniu miałam kryzys. Najgorsze był pierwsze 2 albo 3 dni, bo jakoś nie miałam dużo rzeczy do robienia i raczej byłam w domu, a kiedy wiem, że na przykład wychodzę, coś robię, to jakoś też inaczej myślę o jedzeniu, także po prostu może pokażę, co kupiłam dzisiaj i wydałam na to 120 funtów, a tak patrzę, to tutaj wcale dużo tego nie ma. Nawet więcej wydałam niż 120 funtów, bo jeszcze kupiłam świeczkę, za chwilę Wam pokażę. Dobra, także odwróćmy się. A schowane jest tylko jedzenie dla psów. Dwie takie zgrzewki kupiłam po 12 czy tam po 10 puszek, bo były na promocji w Tesco. Więc tak, tutaj mamy zakupy z Tesco. Tesco wiadomo, drożyzna, ale jakoś nie musiałam jechać do Aldiego, bo wiedziałam, że większe rzeczy kupię w Tesco, nie chciałam jeździć nie wiadomo ile, no bo też niedziela jeżdżenie po sklepach to nie za bardzo. Więc już Wam pokażę, co kupiłam. Jajka, płyn do płukania, w ogóle bardzo ładny zapach. Nie wiem, czy znacie, bo to chyba jest jakaś nowość. Cały wiek już nie jadłam tego sera, a mogę jeść właśnie takie sery tłuste i tak dalej. I powiem Wam, że jak ostatni raz jadłam camemberta, to mnie tak żołądek bolał, że nie wiem, ale to jest jedna z tych rzeczy, na którą mam po prostu ogromną ochotę. Więc kupiłam i zobaczyłam, się będę czuła. Najlepszy ser camembert jest dla mnie w Aldim, no ale w Aldim nie byłam, także spróbuję ten. No i z takich rzeczy chemicznych, no to coś do czyszczenia piekarnika akurat było za pół ceny. To naprawdę Świetnie czyści. No i też rzeczy, co były na promocji, bo w sumie były potrzebne. Taki odświeżacz do zmywarki, kostka, wiadomo. I cały czas szukam takiej idealnej formy. Z czego to jest? Ze szkła? Boże, teraz nie pamiętam, jak to się nazywa, ale szukam takiej właśnie formy, w której mogę robić na przykład gołąbki w piekarniku, bo ta, którą miałam, to mi się, brytwanka właśnie, to mi się zepsuła, więc na razie kupuję takie jednorazówki. Na razie nie planuję nic robić w piekarniku, gdzie bym potrzebowała takie naczynie, ale kupiłam, bo po prostu wpadło mi w oko, a wiedziałam, że muszę mieć. Kabanosy kupiłam, to akurat nie dla mnie, mascarpone jak najbardziej dla mnie. Mój aktualnie ulubiony deser to jest połowa takiego serka mascarpone, do tego 100 gramów zmiksowanych truskawek polanych z góry i to jest po prostu serek, deserek, serek, deserek życie, uwielbiam. Coś, co Andrzej bardzo lubi, ja nie znoszę. Bekon dla mnie jak najbardziej do śniadania, z awokado, z jajkami, z jakimiś ogórkami i tak dalej, jak najbardziej. Winogrona też mogę, ale jakoś tak po prostu kupiłam, żeby Andrzej miał coś słodkiego. Chciałam się kupić truskawki, ale było tak wszystko wymiecione w Tesco, że wzięłam po prostu taką tackę, gdzie jest taki miks z owocami. Dobrałam brązowych pieczarek, bo będę robiła dzisiaj gulasz. Dosłownie kończę nagrywać i biorę się za obiad. Może też Wam pokażę. Dajcie znać, czy chcecie. Haha, żartowałam. <laughs> Nie możecie dać znać. Jogurty dla Szymona. Wzięłam dwa różne masła, bo masło to też mogę jeść jak najbardziej. Żadne rzeczy light i tak dalej. Tłuste, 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 wysokoprocentowe. Dwa ogórki zielone i teraz przepyszna kapusta i ogórki właśnie, które w Tesco możecie kupić. To jest ta kuchnia polska, mega. Ostatnio kupiliśmy ogórki takie w słoiku i były po prostu do wyrzucenia, a te są zawsze pyszne, także jak otwieram, to później po prostu przelewam je do pojemnika i daję do lodówki. Wzięłam też dwa przeciery pomidorowe dla chłopaków, tak w razie czego, gdybym chciała zrobić tak na szybko jakąś zupę pomidorową dla nich czy coś, bo ja pomidorów nie jem, przynajmniej do końca miesiąca. Nie wiem, jak będzie później, dam Wam znać, bo ta dieta. To odżywianie na razie jest rozpisane do końca miesiąca, na pierwsze 30 dni. Wzięłam też w Tesco moje ulubione mydła do rąk, bo były na promocji 3 za 6 funtów, normalnie no kosztuje 2,5. Tych nie miałam wcześniej, używałam tych pianek, ale właśnie po tym mydle nic mi się tutaj złego z rękami nie dzieje, chociaż po 48 godzinach w Jaworznie po tej wodzie mam ręce masakryczne znowu, ale kupiłam sobie maść w aptece. Tutaj kawę muszę zrobić, dlatego to wyjęłam. No i teraz tak, od czasu do czasu mogę galaretkę, jako taki deser, coś słodkiego, więc kupiłam galaretkę jagodową, poziomkową, truskawkową, smaku coli w ogóle, what? Raczej to nie będzie dobre, ale chciałam spróbować. I malinowa. Tutaj, jak już widzicie, kupiłam też świecę właśnie Autumn Glow, bo to jest mój absolutnie ulubiony zapach, który jest aktualnie, wiecie, wycofywany, wyprzedawany. Ciężko go dostać w sklepie Yankee Candle, na stronie online był w pełnej cenie, więc mówię, dobra, poszukam jeszcze. I w Tesco właśnie w Clintons znalazłam, także wzięłam. Postoi przez rok, nie ma problemu. Wiedziałam, że jak ją znajdę, to po prostu zrobię sobie zapas. I teraz tak, jeszcze w Tesco, co kupiłam w Tesco? Trzy moje ulubione mleka, to musi być właśnie ta wersja Owsiana dla baristów, najlepsze mleko, po prostu brzuch nie boli, można pić, czy owsianki i tak dalej. Może owsianki w tym tygodniu sobie porobię, bo jakoś tak, chociaż tak z rana owsianka to za godzinę jestem głodna. Dobra, będę myśleć. Wziąłam tak na próbę mleko bez laktozy, Boże, mleko, wróć, sery bez laktozy z Goudy, tak dla spróbowania, bo czasem ochotę też mam na taki serek. 3 paczki grzybów suszonych, bo na pewno jedną albo dwie przynajmniej wrzucę do gulaszu. I znalazłam takie przyprawy właśnie w polskim sklepie, w hurtowni. Także spróbujemy sobie, on chyba był po 50 pensów, a myślę, że do mięsa no to jak najbardziej. No ta meksykańska myślę, że będzie przepyszna, ale zobaczymy. Najlepsza śmietana ever. Jeśli lubicie taką właśnie gęstą śmietanę, to ta właśnie często jest i w Tesco, i gdzieś w polskich sklepach takich europejskich. I jest 30% i 40%. Wierzcie mi, że łyżka tej śmietany zmienia smak każdej zupy, sosu i po prostu życie nabiera smaku, a do placków ziemniaczanych, chociaż długo już nie jadłam, chociaż w sumie bym mogła, bo usmażyłabym, ale po prostu już mi ślina cieknie na samą myśl o tej śmietanie, ona jest rewelacyjna, właśnie z taką dziewczynką. Pyszna, pyszna, pyszna. Mam w lodówce 30, ale ta 40 jest po prostu the best. Dwie kostki smalcu, bo czasem też na smalcu coś smażę. Masło kolorowane, od razu wzięłam takie duże, pęczek pięknej pietruszki. I tutaj jeszcze w Tesco kupiłam dwie paczki Reginy, bo były za 2 funty, także super. Dla Andrzeja do pracy serek wiejski ze szczypiorkiem. Ja serek wiejski miałam taką fazę rok temu, że go tak jadłam, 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 aż mi się przyjadł i do tej pory raczej patrzeć na niego nie mogę. I tutaj Szymonowi wzięłam kubusia, bardzo rzadko mu takie właśnie słodkie soki kupuję, on prędzej pije wodę, ale raz na jakiś czas, myślę, że jak wypije raz w miesiącu, to nic mu nie będzie. I kupiłam coś, czego jestem przeciekawa. Sok z ogórka kiszonego. On jest właśnie tutaj w hurtowni u nas w tym Europolu, na tym dziale ze zdrową żywnością. Także skład jest bardzo dobry. Także muszę sobie tutaj poczytać i tak dalej, jak to można pić i w ogóle. Ale kiszonki to jest coś, co robi mi bardzo dobrze, co mi na żołądku nie siedzi, po czym się czuję lepiej, lekko, także sok z ogórka, what. I kupiłam też coś, co już ostatnio mi wpadło w oko i to jest sok z pokrzywy. Skład również jest bardzo, bardzo dobry. I jak tutaj tak delikatnie, że tak powiem, się wczytałam, no to widzę, że należy pić 50 ml, 5 łyżek dziennie, godzinę przed posiłkiem. Sok można rozcieńczać wodą lub dowolnym sokiem. No i na pewno z tego, co gdzieś tam się wczytałam odrobinę w temat właśnie soku z pokrzywy, nie wiem co powiedziałam, sok z pokrzywy, to na przykład pozwala to pozbyć się wody z organizmu, więc w ogóle ciemna butelka, w ogóle fajnie to wygląda. Także dam Wam na pewno znać za jakiś czas, czy to było dobre i w ogóle. No i teraz uwaga, dział mięsny, jak ktoś jest wrażliwy na tak dalej, no to teraz będzie trochę mięsa. Ale stwierdziłam, że zrobię takie większe zakupy właśnie na masarni, z tego względu, że nie chce mi się jeździć dwa razy w tygodniu na zakupy, po prostu to wszystko pomrożę. I teraz tak, czy tu nie ma naklejek na... O Jezu...
Lubię, jak jest naklejka, że wiem, co jest, ale czekajcie, to już będę wiedziała. Więc tutaj jest szynka taka w całości, którą upiekę, zapekluję i upiekę. Nie, że zapekluję, po prostu zrobię w marynacie. Tutaj jest kawałek schabu, tak przynajmniej, nie wiem, na 4 kotlety będzie na pewno. Tutaj jest mielone, kilogram. Tutaj są kości pod zupę, bo będę robiła ogórkową. Tutaj są dwie polędwiczki. Jeśli macie jakiś fajny przepis na polędwiczki, to dajcie znać, bo polędwiczki kupiłam raz w życiu i były zepsute i wyrzuciłam to w życiu. Sama polędwiczek nie robiłam, więc czekam na wasze jakieś takie podpowiedzi. No i tutaj teraz tak, ja mam żeberka, bardzo, bardzo dużo żeberek. Ile tutaj jest? Prawie 2 kg, więc to pewnie będziemy mieli na 3 albo 4 dni. No i tutaj mam jeszcze gulaszowe, które zostawiam i za chwilę biorę się właśnie za podsmażanie tego mięska. Więc tak wygląda, szczerze, 140 funtów, bo jeszcze 60 w polskim sklepie, 60 w Tesco i 23 świeczka. Wcale dużo nie kupiłam, a jednak trochę wydałam, no ale jedzenie idzie w górę, bardzo idzie w, czy się, no bardzo idzie w górę. No i idzie w górę, no taniej nie będzie. Prąd idzie w górę, benzyna idzie w górę, wszystko idzie w górę. Więc w sumie nic nowego, ale trochę pomarudzić trzeba. Ale mówię, to co te mięso nakupowałam, to powiem wam, że mi to wystarczy. Powiem wam, na ile obiadów mi to wystarczy, z tym, że nie codziennie oczywiście jem mięso. Ale tak, to jest powiedzmy ze 4 dni, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, bo ja mięso liczę tak, no powiedzmy, że na pół przedzielę i na dwie porcje. Tutaj jest przynajmniej, nie wiem, na 3 tygodnie mięsa, więc bo jak ja już coś gotuję, to gotuję na 2-3 dni. Nienawidzę gotować codziennie. Lubię gotować, ale miała gotować codziennie, to by mi się nie chciało. Więc ja zawsze po prostu gotuję więcej. Więc tak, no i teraz dla tych z Was, którzy zostali do końca, bo wiem, że nie wszystkich interesują, wiecie, 7-minutowe vlogi z Polski i 15-minutowe zakupy jedzeniowe. Chcę Wam dać znać, że właśnie dla tych z Was, którzy dotrwali tutaj do końca, mam informację, że właśnie teraz chcę zrobić takie mini, mini rozdanie. Mam na myśli pędzle Hakuro, które może widzieliście jakiś czas u mnie na Instagramie. Pokazywałam, że dostałam też kilka więcej właśnie z taką myślą o konkursie dla Was. Więc pozwólcie, że to będzie taka mini paczka niespodzianka i to są pędzle, które ja bardzo lubię, bardzo fajne kształty, ciekawe kształty, z których na pewno będziecie korzystać w codziennym makijażu. Więc tutaj może nie będę tymi pędzlami teraz machała, ale taka paczka niespodzianka do jednej z Was przyjdzie, albo jednego z Was. No i co należy zrobić? No po prostu polajkujcie ten film i napiszcie, nie wiem, żeby to nie było takie oczywiste, że ktoś wchodzi w komentarze i od razu widzi jakieś takie, wiecie, że coś się dzieje, coś się dzieje, bo właśnie to nie ma być w tytule, tylko ma być takie ukryte na koniec dla tych wytrwałych. O, wiem, co możecie mi napisać. Możecie napisać, czy którąś z tych rzeczy, którą wam dzisiaj pokazałam, W tej części zakupowej sami kupujecie, może nie wiem, właśnie macie jakiś swój, nie wiem, ulubiony smak galaretki, który kupiłam, może kupiłyście to mleko samo, co ja Wam pokazuję, nie wiem, może macie jakiś fajny przepis właśnie na polędwiczki, także niech to będzie tym takim naszym małym, ukrytym konkursem, właśnie jakiś komentarz związany z tymi zakupami, które zrobiłam. Więc tak, niech tak będzie. I powiedzmy sobie, że od publikacji tego filmu macie 4 dni na zostawianie komentarzy, także tutaj Wam napiszę, do kiedy możecie zostawiać i też napiszę Wam tutaj, kiedy będą wyniki i te wyniki będą może też tutaj w komentarzu. Zostawię po prostu komentarz przypięty po tych 5 dniach, tak plus minus. Czy ktoś się spodziewał po zakupach jedzeniowych małego konkursu z pędzlami Hakuro, ale tak miało być ukryte dla wytrwałych. Także dobra, kochani, z mojej strony to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmiku. W przyszłym tygodniu się dużo dzieje, bo przyjeżdża do mnie Aga, przyjeżdża do mnie Kasia, później mam warsztaty, później mam makijaże, także się dzieje, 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 a za 3 tygodnie o tej porze, jak teraz tutaj stoję, to będę w Polsce. Będę już na nowym mieszkaniu, które mamy wynajęte, także się nie mogę doczekać, bo też się widzę z Olą, z Tomkiem, idziemy do teatru w niedzielę za 3 tygodnie, więc będzie się działo, także to tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.